Minęła osiemnasta trzydzieści. Magdalena Antoszak, witam Państwa i zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego. Na początek skrót najważniejszych informacji. Opole włączyło się do ogólnopolskiej kampanii społecznej przeciwko przemocy na ulicy.
Elementy, które nas wyróżniają, to jest na pewno interaktywny film, interaktywny przez media społecznościowe.
Opolskie święto karpia, choć karpiom wcale nie do śmiechu. W kurierze także internet oszalał, czyli życie opolskiego fotografa po światowym sukcesie jego niezwykłego zdjęcia. Zaczynamy jednak od ważnej kampanii społecznej, do której właśnie przyłączyło się Opole. Większość z nas nie reaguje, gdy widzi przemoc na ulicy. Można to jednak zmienić i takie właśnie jest przesłanie ogólnopolskiego projektu. Promujący go spot można już zobaczyć na naszej stronie internetowej. Wkrótce pojawi się on także między innymi w miejskich autobusach.
Prawdziwa historia zainicjowała powstanie tej kampanii, to znaczy ja kilka miesięcy temu w samym centrum Warszawy uratowałem dziewczynę przed gwałtem i mimo tego, że tą scenę widziało wielu przechodniów, z reakcji dziewczyny mówiła, że około dziesięć osób widziało tą scenę i ta, ta, ta scena trwała około dziesięć do piętnastu minut. Nikt nie zareagował. Ja jako jedyny mm, zareagowałem i, i to skłoniło mnie, aby, aby nagłośnić ten problem razem z moimi przyjaciółmi i razem stworzyliśmy tę kampanię społeczną Możecie to zmienić, która ma na celu zachęcenie Polaków do reagowania, gdy, gdy widzą przemoc.
Elementy, które nas wyróżniają, to jest na pewno interaktywny film, interaktywny przez media społecznościowe. Dlatego taki, ponieważ nasza grupa docelowa to szesnaście trzydzieści pięć, do nich najłatwiej dotrzeć przez media społecznościowe i najłatwiej ich zaktywizować przez media społecznościowe. Widzieliśmy też, że poruszamy temat do tej pory nieporuszany, więc to też otwierało nam drogę i potwierdzało, że to, co robimy, jest potrzebne.
Dodajmy, że do tej pory w tę ogólnopolską kampanię włączyło się trzynaście miast wojewódzkich. Chociaż nie skończyli medycyny, w pewnym sensie też leczą ludzi. Przyjmują co prawda nie w gabinetach, a w sklepach z lekami. Mowa o aptekarzach, do których po poradę przychodzi coraz więcej chorych. Mówimy o tym dziś nie bez powodu, bo polscy farmaceuci obchodzą swoje święto. Beata Marcinowska.
Pan Marek mówi o sobie, że jest niedoszłym lekarzem. Leczenie ludzi było jego marzeniem i chociaż próbował kilka razy, Nie udało mu się dostać na studia medyczne. Swoje marzenie jednak w pewnym sensie spełnił. Od ponad dwudziestu lat jako aptekarz pomaga ludziom dbać o zdrowie.
Jeżeli ktoś się decyduje na pracę z pacjentem, no to musi to czuć po prostu. Nie może być jakiś zobojętniały, no bo to wtedy nie ma sensu.
Coraz częściej pacjenci ze swoimi dolegliwościami zamiast do lekarza przychodzą właśnie do apteki, ufając diagnozom farmaceutów.
Z katarem nie idę do lekarza, tylko po prostu idę do apteki i wtedy mogę się poradzić.
Dzień aptekarza przypada co prawda dwudziestego siódmego września, ale opolscy farmaceuci świętowali dopiero dzisiaj.
Uhonorujemy dyplomami naszych kolegów, którzy mają już od pięćdziesięciu lat dyplomy magistra farmacji. Są to seniorzy, od których również ja czerpałem nauki.
Aptekarz to zawód, który cieszy się ogromnym zaufaniem społecznym, bo do kogo mają się zgłosić chorzy, gdy same kolejki do lekarzy mogą przyprawić o ból głowy.
pięćdziesiąt lat minęło jak jeden dzień. Takie okrągłe urodziny świętuje Zespół Szkół Mechanicznych w Namysłowie. Placówka od lat stawia na dobry fach w ręku i szkoli uczniów pod konkretne potrzeby regionalnych firm. I to z powodzeniem.
Nie pamiętam tych czasów, kiedy szkoła została powołana, natomiast y, znając historię tej szkoły, mogę powiedzieć, że wiele się zmieniło. Oczywiście wokół nas się wszystko zmieniło, nastąpiło y, wiele zmian ustrojowych, przez te pięćdziesiąt lat rozwój cywilizacji. Na pewno szkoła y, też oczywiście się zmieniła, y, ma zupełnie inny charakter, natomiast powiem tak, że zawsze ten cel jest najważniejszy, to znaczy uczeń i jego dobro. A to dobro to się kryje dobry zawód.
Jestem w trzeciej klasie, kierunek technik elektronik. No, szkoła jest w sumie dobrym kierunkiem, wybrałem dobry kierunek. Można się wielu rzeczy ciekawych nauczyć.
To czego się nauczyłeś?
Tak, podstawy elektroniki, tak, monterstwo tam elektroniki jest też również. Mamy dużo zajęć takich praktycznych, tak, i byliśmy też w sumie w Hiszpanii na praktykach.
Uważam, że poza maturą, która jest mi potrzebna do pójścia na studia, yy, przydałby się także zawód, na przykład, żeby móc pójść do pracy i studiować jednocześnie.
Kim chciałabyś zostać w przyszłości?
Yy, myślę, że księgową yy, lub yy, doradcą yy, księgowym, o tak <laughs> można powiedzieć.
Choć Opolskie nie jest regionem nadmorskim, to w hodowli ryb, oczywiście słodkowodnych, nasze województwo jest prawdziwym zagłębiem. Rybą, z której Opolszczyzna słynie, jest karp. Właśnie zaczęły się jego odłowy. I taki właśnie odłów był jedną z atrakcji piątego już święta opolskiego karpia w Krogulnej.
Dla rybaków odłowy to moment decydujący, bo teraz się okaże, czy mogą mówić o urodzaju, czy o klęsce.
Pan Edward jest stawowym od trzydziestu lat. Doglądanie ryb, ich karmienie, a w końcu odławianie należy do jego obowiązków. Na jego oko ten sezon, choć był trudny, można uznać za rybny.
Zapowiadało się, że wody było mało, że coś tego, ale jednak, bo karp lubi ciepło, ciepło nie? Ciepłowodne jest tak, że, że ten, będzie dobrze.
Odłowy to takie karpiowe żniwa, ale w przypadku tej ryby na plony pracuje się niemal trzy lata. I to wszystko głównie z myślą o świętach Bożego Narodzenia. W tym okresie karp kupowany jest najchętniej. Hodowcy z dumą zaś twierdzą, że sprzedają tradycję i magię świąt.
Właśnie z, z, z tej ryby bierzemy łuskę na szczęście do portfela, aby w przyszłym roku y, przynosiła wszystkim szczęście.
Karp na świątecznym stole ma pozycję niezagrożoną, za to podczas święta karpia hodowcy tej ryby zachęcają, by jadać ją nie tylko od święta.
Jest naszą rybą, polską rybą, ekologiczną, karmiona zbożem. Same walory pozytywne, warto, warto jeść karpia.
Tym bardziej, że sposobów jego przyrządzania jest od A do Z.
Można robić ryby w galarecie, można robić ryby pieczone, można robić ryby faszerowane z różnymi dodatkami.
Tradycje hodowli karpia w województwie opolskim sięgają w głąb wieków, a to oczywiście ma swoje konsekwencje.
W tym roku karp został wpisany na listę produktów tradycyjnych.
A święto karpia tu w Krogulnej to jeden ze sposobów, by tę karpiową tradycję podtrzymać. Katarzyna Plewnia, Kurier Opolski.
Pszczoła do ciebie woła, chroń nas. Pod takim hasłem przedszkolaki z Naroka poznają świat tych pożytecznych owadów. Dzieci uczęszczają do placówki imienia świętego Franciszka, patrona ekologów, i od najmłodszych lat uczą się, jak szanować przyrodę. A pszczoły, mimo że to niewielkie owady, mają przecież kolosalne znaczenie dla środowiska.
O co dbamy? O przyrodę, czyli o co? O ptaszki, o co jeszcze?
Przedszkolaki dowiadują się, dlaczego o te owady należy dbać. Zbudowały dla nich hotel. W planach są kolejne.
Tutaj mieszkają takie pszczoły murarki.
Patryk kiedyś uczęszczał do tej placówki. Dziś opowiada przedszkolakom o fascynującym świecie pszczół, bo choć ma dopiero siedemnaście lat, to od czterech prowadzi własną pasiekę. Co nietypowe, pszczelarstwo to nie jest hobby, które przejął od kogoś z rodziny. Po prostu szukał dla siebie ciekawego zajęcia i jak przekonuje, świat pszczół pochłonął go bez reszty.
Jestem bardzo zachwycony tak, jak pszczoły sobie radzą tam w swoim środowisku. No teraz pszczelarstwo jest coraz trudniejsze, dlatego warto im pomagać.
Dwa lata temu w okolicy występował zgnilec amerykański, zaraźliwa choroba pszczół, która zdziesiątkowała te owady. Także dlatego dyrekcja przedszkola napisała ekologiczny projekt i udało się zdobyć pieniądze na edukację maluchów.
Pszczoła jest tak naprawdę jest pożyteczna, jest pracowita, wytwarza miód, a miód, wiadomo, znamy walory lecznicze naszego miodu. Teraz jest rozporządzenie, że mamy słodzić wszystko miodem, więc jesteśmy tak naprawdę na czasie.
Dziś święto miodu, ale w planach jeszcze odwiedziny w pasiece i sadzenie miododajnych roślin.
To jest nasze środowisko, w którym żyjemy.
Także no myślę, że od podstaw trzeba by było zacząć, od tego przedszkola, żeby dzieci już od małego dbały o, o swoje otoczenie.
W myśl przysłowia, czego Jaś się nie nauczy, tego Jan nie będzie umiał. Anna Świderska, Kurier Opolski.
Teraz o nieco większych skrzydlatych przedstawicielach fauny. Liczą i skrupulatnie notują różnorodne gatunki. W ten weekend w całej Europie ornitolodzy, zawodowcy i amatorzy obserwują ptaki. To w ramach Europejskich Dni Ptaków. Także w naszym województwie nie brakuje miłośników tych zwierząt, a jest co obserwować, bo ptaki właśnie szykują się do zimowych odlotów.
Pani Ania połknęła bakcyla od męża. Teraz swoją pasją zaraża dzieci. Od kilku lat razem obserwują ptaki.
Potem się zaczęły takie wyjazdy w ogóle gdzieś tam do Rumunii, specjalnie na ptaki czy na Ukrainę. I, i za każdym razem gdzieś tam jakieś nowe gatunki się pojawiają, a to się wiadomo, ciekawość rośnie.
Wśród gęstych drzew na wyspie Bolko w Opolu można zaobserwować ciekawe gatunki.
Zimorodka tam widziałem, yy, trochę kosów, trochę krzyżówek. Tam jeszcze był na początku piżmak.
W liczeniu przedstawicieli różnych gatunków w ramach Europejskich Dni Ptaków wcale nie chodzi o dokładność.
Akcja ma przede wszystkim taki wymiar edukacyjny, więc tutaj dziesięć ptaków w tę czy we w tę nie robi większej różnicy i bardziej chodzi nam o to, żeby pokazać bogactwo przyrodnicze wyspy Bolko.
Miejsce jest rzeczywiście szczególne, bardzo blisko ulicznego zgiełku, bo praktycznie w centrum miasta, a mimo to zamieszkuje tu wiele ciekawych gatunków ptaków. Ornitolodzy amatorzy regularnie je liczą i katalogują.
W sumie udało się zaobserwować w ciągu tych kilku lat ponad dwieście gatunków ptaków, bodajże około dwieście piętnaście, między innymi sępa płowego.
Akcja liczenia ma zwrócić uwagę na takie miejsca i zachęcić do obserwacji ptaków innych. A to, jak przekonuje pan Kazimierz z wykształcenia technik, z zamiłowania ornitolog, także świetny sposób na relaks. Dziesięć lat temu pierwszy raz wybrał się na podobną wycieczkę.
Ten spokój, śpiew ptaków, cisza z dala od zgiełku miejskiego, więc to wtedy się przekonałem, ile, ile korzyści człowiek czerpie z natury.
Chętni mogą przekonać się sami jeszcze jutro. Opolscy obserwatorzy zapraszają nad Jezioro Turawskie. Anna Świderska, Kurier Opolski.
Stukot końskich kopyt i dźwięk myśliwskich rogów można dziś było usłyszeć w Czarnolesie. Na tradycyjny Hubertus zjechali tam myśliwi i jeźdźcy z całej Opolszczyzny. Z kamerą kuriera towarzyszyła im Iwona Tokarska.
Z kościoła wyruszyli paradnie, kilkudziesięciu jeźdźców, tyleż samo myśliwych. Wspólnie obchodzą tegorocznego Hubertusa, czyli święto ich patrona, świętego Huberta.
To jest takie stare święto
No jeszcze chyba gdzieś z tysiąc siedemset któregoś tam roku, gdzie jeźdźcy łącznie z myśliwymi robili sobie takie święto łapanie lisa. I to jest taka tradycja i my tą tradycję honorujemy.
Andrzej Kruszyński jest myśliwym od prawie trzydziestu lat. Dziś wprawdzie nie ze strzelbą, ale też z myśliwskim atrybutem, rogiem. Jest jednym z sygnalistów. Hubertus to dla wszystkich myśliwych znak, że zaczął się sezon polowań.
Ten sezon spodziewamy się obfity, szczególnie w zwierzynę grubą, ponieważ już od jakiegoś czasu nie polujemy na zwierzynę drobną, której jest nam brak, tylko na zwierzynę grubą, czyli dziki, jelenie. W tym roku mamy po raz pierwszy daniele do odstrzału.
Po prezentacji jeźdźców i koni nadszedł czas na polowanie na lisa. W tym roku z lisią kitą jechała Karolina Mazurek, ubiegłoroczna zwyciężczyni. Tym razem lisa przechytrzyła także kobieta, Katarzyna Lelek. Jaki jest sposób, by go złapać?
Po prostu wyczuwasz odpowiedni moment i puszczasz po prostu konia i kładziesz się na tym koniu, powiedzmy, i łapiesz kitę.
Obchody Hubertusa mają zapewnić myśliwym pomyślność w nadchodzącym sezonie. I tego właśnie życzymy wszystkim łowczym. Iwona Tokarska, Kurier Opolski.
W galopującym tempie dotarliśmy do skrótu pozostałych informacji z regionu. Prokuratura nie dopatrzyła się zaniedbań ze strony funkcjonariuszy służby więziennej w zakładzie karnym numer dwa w Strzelcach Opolskich. Chodzi o sprawę materiałów z pornografią dziecięcą znalezionych w celi Mariusza Trynkiewicza. Pedofil odsiadywał w zakładzie karę dwudziestu pięciu lat więzienia za zabójstwo czterech chłopców. Ruszyło głosowanie na projekty zgłoszone do budżetu obywatelskiego Kluczborka. O głosy i dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych na inwestycje walczą trzydzieści dwa projekty. Głosować można do czternastego października. Panie z powiatu nyskiego, namysłowskiego i kluczborskiego będą miały w nadchodzącym tygodniu szansę na bezpłatne badania mammograficzne. W tych rejonach Opolszczyzny pojawi się mammobus. W kolejnych dniach odwiedzi też inne powiaty. Opolszczyzna świętuje dwudziestopięciolecie współpracy międzynarodowej. Partnerami regionu są między innymi niemiecka Nadrenia Palatynat, hiszpańska Autonomiczna Wspólnota Galicji czy czeski Kraj Ołomuniecki. W poniedziałek odbędą się rocznicowe uroczystości. Trwają zapisy na warsztaty ceramiczne organizowane przez Galerię Sztuki Współczesnej w Opolu, adresowane do osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z ceramiką. Informacje można uzyskać w pracowni plastycznej Art Punkt przy ulicy Kośnego.
Chińczyk, szachy i młynek. Te jedne z najstarszych gier planszowych królowały dziś w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Było też jednak trochę nowoczesności. Rozgrywkom w iście mistrzowskim stylu przyglądała się Maria Honka.
Zaczynamy zarządzać tymi naszymi głosami polityki. Polityka to jest to fioletowe, tak? Każdy z nas ma chyba na początku jeden.
Gry planszowe no, po prostu fajne są, no, można usiąść z kolegami razem, a nie tylko przed komputerem na jakichś Facebookach i tak dalej. Uważam, że gry planszowe są bardzo zbliżające do siebie.
Bardzo różna rozrywka, tak? Każdy znajdzie coś dla siebie. E, jedni e, bardzo lubią gry, które są przede wszystkim rozrywkowe, tak? E, właśnie ro-, lubią się rozerwać, rozładować emocje. A są takie osoby, no tak jak my tutaj teraz będziemy siedzieć przy grze, która jest bardzo wymagająca e, intelektualnie, tak? Będziemy tutaj sobie móżdżyć, e, pewnie za trzy godziny.
Jest okazja, żeby pograć w takie bardziej skomplikowane tytuły, że przychodzimy tutaj, mamy te pięć godzin, żeby przyjrzeć się czemuś, pomyśleć, bo zwykle jeżeli spotykamy się we własnym gronie, to bierzemy takie lżejsze rzeczy, żeby sobie nie przeszkadzać w rozmowie też. A tutaj można właśnie usiąść, skupić się, pomyśleć.
Dźwiękiem talerzy i hukiem bębnów rozbrzmiewał dziś opolski rynek. Głośno rozpoczął się dwudziesty czwarty festiwal Drumfest. Na inaugurację przemarsz belgijskiej perkusyjnej orkiestry zachwycił Opolan.
Niesłychane. Jakie, jakie tempo, jaka energia.
Poznałem zespół w Belgii i stwierdziłem, że jest super. Naprawdę świetnie grają, przyjechałem tu za nimi i będę wracał co roku.
Bardzo pięknie grają, bardzo mi się podoba, bardzo doniośle, jest tak pięknie, naprawdę.
W ten weekend w Opolu króluje również pływanie. Na basenie Wodna Nuta odbywa się Puchar Regionów i Miast Partnerskich. W imprezie biorą udział zawodnicy z wielu klubów pływackich.
Być jak Michael Phelps to marzenie wielu młodych pływaków u progu kariery sportowej. Amerykański multimedalista olimpijski jest również inspiracją dla Patryka Podgórskiego z opolskiego Zrywu.
Moja kariera się zaczęła od wieku sześciu lat, kiedy zacząłem w małej szkółce i pływałem tam przez około trzy cztery lata. Lecz potem doszło, prze, zmieniłem jakby swoje barwy klubowe i teraz zacząłem pływać u mojego trenera Jacka Orantówki.
Pływanie to jednak bardzo trudna dyscyplina sportu. Ciężkie treningi wymagają wielu poświęceń.
Dzieci ogólnie właściwie nie mają prywatnego życia.
Trenują dwa razy dziennie.
Szansą na rozwój dla młodych zawodników jest impreza, która w ten weekend odbywa się w Opolu. Mowa o Pucharze Regionów i Miast Partnerskich Opola w pływaniu. Oprócz rywalizacji jest to również świetna okazja do integracji młodzieży z różnych zakątków Europy.
Nasza integracja to nie tylko zawody, ale w dniu dzisiejszym na przykład chcemy pokazać miasto Opole tym zawodnikom.
Impreza jest również dobrą okazją do promocji miasta. Już wkrótce pływanie może być prawdziwą wizytówką stolicy naszego regionu. Opole dysponuje bowiem wyjątkowym obiektem, jakim jest pływalnia wodna Nuta.
Żeby uprawiać wyczynowo pływanie, trzeba parę rzeczy. Trzeba mieć zawodników, trenerów i dostęp do obiektów sportowych. W tej chwili już mamy zawodników zarówno w klubie sportowym Zryw Opole, jak i U K S pięć plus jeden. Mamy obiekty, mamy trenerów.
Młodzi pływacy będą rywalizować również w niedzielę. Warto zatem wybrać się na pływalnię, aby podziwiać przyszłe gwiazdy sportu. Arkadiusz Panecki, Kurier Opolski.
I na koniec o niezwykłym zdjęciu, które zrobiło światową furorę. Jego autor to Opolanin. Gdy zamieścił w sieci swoje dzieło, internet oszalał. siedem milionów wyświetleń, setki maili z całego świata i zatkana skrzynka. Życie opolskiego fotografa zmienił jeden kadr. Ujęcie krwawego księżyca nad Opolszczyzną. Obraz publikowaliśmy na naszym Facebooku już dwudziestego ósmego września. Potem poszło w świat.
Każdy księżyc jest osobną, osobną fotografią.
To nie było zwykłe pstryk. Pięć godzin klatka po klatce w identycznym odstępie czasu. Ten efekt to dwadzieścia siedem nałożonych na siebie zdjęć księżyca.
Dodatkowo właśnie są dwie, dwie klatki naświetlone na spód, czyli na krajobraz.
Zdjęcia krwawego księżyca Paweł zrobił tu, w okolicy Góry Świętej Anny. Miejsce upatrzone miał już wiosną. Zaćmienie to był idealny moment, by wykorzystać ten plener.
Wszystko zagrało, no i zdjęcie niespodziewaną furorę zrobił w internecie, bo powiem wam szczerze, że no nie spodziewałem się, że będzie taki rozgłos na tym zdjęciu.
Prawie siedem milionów wyświetleń, setki tysięcy polubień. To, że zdjęcie się podoba, widzieliśmy także na naszym Facebooku.
Internet od razu się ożywił, użytkownicy zaczęli komentować, lajkować, zaczęli udostępniać to zdjęcie.
Publikujemy też inne prace Pawła, także opolskie, bo opolskie jest piękne, mówi fotograf i udowadnia to na swoich zdjęciach.
To zdjęcie udało mi się zrobić w właśnie naszej Turawie. Pewnego poranka pojechałem właśnie na wschód słońca i dzięki temu, że był niski stan wody na Turawie, udało mi się zrobić wędkarza, który w ciszy oczekiwał właśnie na swoją sztukę.
W zanadrzu ma ujęcia, które dopiero czekają na publikację w internecie. Możemy jedynie zdradzić, że wkrótce pokaże Centrum Opola nocą.
Chmury, które właśnie dzięki wydłużonemu czasu naświetlania się rozmyły i się pojawił taki fajny, magiczny klimat ulicy Szpitalnej. Myślę, że te ujęcie będzie oryginalne na tle innych tych zdjęć tej ulicy.
Katarzyna Oborska-Marciniak, Kurier Opolski.
Dodajmy, że ten niezwykle utalentowany mieszkaniec Opola będzie gościem telewizji śniadaniowej. Już w poniedziałek Pawła Uchorczyka zobaczymy w Pytaniu na śniadanie w T V P dwa. Zachęcamy do oglądania tego programu. Prognoza pogody to jeszcze przed nami. Wieczorne podsumowanie wydarzeń dnia, jak zwykle o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. A przez cały czas czekamy na Państwa telefony i maile w sprawach, którymi powinniśmy się zająć. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Życzę miłego wieczoru i do zobaczenia.
Ten program został sfinansowany z Twojego abonamentu.